Dzień dobry. Dzisiejsze wideo poświęcimy niesamowitej rewolucji, która wydarzyła się na Wall Street 3 lata temu w kontekście filmu Inwestorzy Amatorzy, zwanego także jako Dumb Money, który gwarantuje nam nieokiełznaną zabawę dzięki bezkompromisowej opowieści o tym, jak ubrany w kocią koszulkę redditor czy też youtuber i jego lojalni zwolennicy wywołali nigdy wcześniej niewidzianą sensację na amerykańskiej giełdzie. Zapraszam. To jest Iceberg Trading, nowy adres na tradingowej mapie Polski, gdzie pomagamy ambitnym i zmotywowanym ludziom w rozwoju ich kariery w tradingu oraz osiągnięciu sukcesu w tym niesamowicie dużym i interesującym biznesie. Ja się nazywam Patryk Chyła, jestem daytraderem i trenerem amerykańskich rynków giełdowych, autorem nowatorskiego programu szkoleniowego I AM A DayTrader oraz specjalistycznej publikacji Jak rozgrywać akcje Tesla, kompletna strategia daytradingowa w praktyce, którą możecie Państwo bezpłatnie pobrać z naszej strony www.icebergtrading.pl. Zachęcam do przeczytania publikacji, ponieważ jest to jedyna w swoim rodzaju lektura po polsku na ten temat. No dobrze. Inwestorzy Amatorzy to jest film obyczajowy, który przedstawia nam w bardzo delikatny sposób anomalię giełdową związaną z akcjami spółki GameStop, wywołaną przez społeczność forum internetowego Reddit, a także szereg zależności i nadużyć związanych z krótką sprzedażą odbywających się niejako na zapleczu nowojorskiej giełdy. Film Inwestorzy Amatorzy stanowi dynamiczny, acz obyczajowy obraz, którego osią fabuły jest chyba największa w historii amerykańskiej giełdy anomalia, której poligonem stały się akcje podupadającej firmy GameStop, firmy, która prowadzi w centrach handlowych sklepy z grami komputerowymi. Wydarzenia ze stycznia 2021 roku były pierwszym tego typu zjawiskiem w historii, w którym dziesiątki tysięcy drobnych inwestorów amatorów korzystających z popularnej wówczas aplikacji Robinhood, zrzeszonych razem na forum Reddit i grupie Wall Street Bets, wspólnie zagrało z niewidzianą wcześniej siłą przeciwko dużym funduszom hedgingowym z Wall Street. GameStop, którego kurs giełdowy wzrósł 30-krotnie i został niejako wypchnięty w krótkim czasie z ceny $20 do prawie 500, według nomenklatury społeczności było to to the moon. Pojawił się na czołówkach mediów, stał się światowym nagłówkiem numer 1, także w tych mediach znajdujących się na co dzień daleko od rynku finansowego. Tymczasem kurs akcji cały czas rósł, a wyciskanie shortów, tak zwany short squeeze, stało się w którymś momencie niebezpieczne nie tylko dla funduszy tracących miliardy dolarów i zmuszonych niejako do pokrywania swoich stratnych pozycji, ale także i całego giełdowego systemu. Stąd też silne ręce, czy też szara eminencja postanowiły szybko ten ruch zakończyć, używając w dużej mierze niedozwolonych metod.
Sytuacja jest o tyle niesamowita, że 3 lata temu dokładnie, pod koniec stycznia 2021 roku, mieliśmy niesamowicie gorący rynek giełdowy, rynek, który funkcjonował w fantastycznej anomalii, taką, którą uwielbiają traderzy, ponieważ mamy dużą zmienność, duży wolumen, rynek jest gęsty i sprawia bardzo dużo okazji do zarobienia pieniędzy. Powiedzmy sobie, o czym jest film Inwestorzy Amatorzy. Jest to prosta historia mówiąca o tym, że na giełdzie, kiedy jeden traci, drugi się bogaci. I jest to tutaj dosyć klarowny sposób przedstawiony. Po jednej stronie mamy grupę drobnych inwestorów, która przy okazji tej hiperspekulacyjnej jazdy zarobiła na giełdzie mnóstwo pieniędzy, a po drugiej stronie mamy właścicieli funduszy hedgingowych, którzy grali przeciwko firmie GameStop, grając na spadek wartości cen akcji. I na początku zbagatelizowało to pospolite ruszenie, a kilka dni później musiało zamykać swoje pozycje, notując gigantyczne straty. Wiodącym wątkiem jest tutaj historia głównego bohatera, który jest na co dzień pracownikiem firmy ubezpieczeniowej, a po godzinach prowadzi kanał na YouTubie, w którym opowiada m.in. o tym, że według jego obliczeń akcje firmy GameStop są niedowartościowane, Wall Street je pomija i dlatego postanawia całe oszczędności swojego gospodarstwa domowego, w którym jest jeszcze żona i małe dziecko, zainwestować w akcje tej firmy. Mamy też osobny wątek jego odbiorców, czyli jest to na przykład pani pielęgniarka, jest to pracownik jednego ze sklepów GameStopu, jest to też tutaj grupa młodzieży, którzy będąc jego odbiorcami i podkupując te akcje za jego namową, przy okazji załapała się na ten hiperspekulacyjny wzrost i zarobiła dużo pieniędzy. Historia ogólnie jest pokazana w bardzo przystępny i grzeczny sposób. Można ją obejrzeć z mężem, żoną, z dziećmi. Nie trzeba być tutaj znawcą giełdowych tematów, żeby zorientować się, o co chodzi, ale nie jest to giełdowy film w stylu na przykład Wilka z Wall Street czy Big Short. Tutaj jest zupełnie inna intensywność, jeżeli chodzi o przedstawienie wydarzeń i to niestety jest w mojej ocenie minus tego filmu, bo nie ma tutaj w ogóle oddanego klimatu, tej niesamowitej dawki emocji, która towarzyszyła tym hiperspekulacyjnej jeździe. Nie ma tutaj w ogóle tej dziczy, która się wówczas narodziła i wytworzyła na forum giełdowym Wall Street Bets. Nie ma tutaj przedstawionego zupełnie tego klimatu. I to jest niestety minus tego filmu. Twórcy tutaj postawili na prostą, neutralną rozrywkę, która jakby miała opowiedzieć tą prostą historię o tej niesamowitej anomalii, która wydarzyła się na giełdzie 3 lata temu i w takiej konwencji ten film jest podany. Czy wiesz, że pracując ze mną indywidualnie, twoje tempo rozwoju w tradingu znacznie przyspieszy?
Unikniesz straty czasu na próbowanie nieskutecznych rozwiązań i błądzeniu w labiryncie wskaźników, strategii i innych nieprzepracowanych schematów. Dołączając do mojego kursu już w ciągu kilku tygodni skutecznie wdrożysz i zastosujesz sprawdzone rozwiązania i schematy. Nasz workshop I AM a Day Trader jest przejrzysty, łatwy do zrozumienia i zawiera liczne przykłady praktyczne, abyś mógł szybko przyswoić zdobytą wiedzę. Po ukończeniu workshopu I AM a Day Trader będziesz gotów do rozpoczęcia pracy na rynkach NYSE oraz Nasdaq. Rozpocznij swoją drogę do profesjonalnego handlu na giełdach amerykańskich już dziś. Co ja mogę powiedzieć o tym jako uczestnik tamtych wydarzeń? 3 lata temu jako traderzy notowaliśmy chyba swoje najlepsze wyniki giełdowe w całej historii mojej traderskiej przygody. I nie ukrywam, że tak prywatnie to tęsknię za tamtymi czasami. Trzeba też wziąć pod uwagę, że cała ta historia odbywała się w bardzo specyficznych warunkach. Mieliśmy środek pandemii, ludzie siedzieli w domach. Rząd amerykański dotował gospodarstwa domowe rządowym programem wsparcia i duża część z tych pieniędzy lądowała potem na rynku giełdowym i w dużej mierze przyczyniła się do przebiegu całej tej historii. Osobny wątek w tym filmie i w tej całej historii należy do aplikacji Robinhood, która w 2021 roku była na ustach wszystkich, ale niekoniecznie z dobrych powodów. Robinhood to jest aplikacja, która świadczy usługi finansowe i umożliwia grę na giełdzie bez prowizji. I 3 lata temu, właśnie w 2021 roku, Robinhood miał swój bardzo duży udział w tej całej hiperspekulacyjnej jeździe, ponieważ przyciągnął jak magnes tych najdrobniejszych inwestorów, oferując tak naprawdę możliwość wejścia na rynek bez żadnego progu, a także ten ów bezprowizyjny handel. Jednocześnie ten romantyczny zryw został bardzo szybko powstrzymany, między innymi przez samego Robinhooda, który dość szybko zablokował możliwość dalszego kupowania akcji GameStopu, co zostało przez wielu odebrane jako stanięcie po stronie gigantów ze strony funduszy hedgingowych i próbę wpływania na cały rynek. Trzeba też zaznaczyć, że odcięcie możliwości dalszego kupowania akcji naraziło wielu użytkowników na bardzo duże straty, ponieważ doprowadziło to do bardzo dużego tąpnięcia na akcjach firmy GameStop. Kontrowersje były na tyle duże, że w obronie zarówno użytkowników i atakując samego Robinhooda, ramię w ramię stanęli na co dzień przeciwnicy polityczni z Kapitolu w Waszyngtonie i którzy domagali się po prostu w tej sprawie jasnego dochodzenia. Nieco więcej światła na tą całą historię rzuca drugi film, o którym mówiłem, czyli film dokumentalny Gaming Wall Street, gdzie Bohaterowie tamtego dokumentalnego filmu, używając często kwiecistego języka, także licznych gifów, memów i historii, bardzo szeroko opowiadają o swojej niechęci do aplikacji Robinhood i często wyjaśniają, co się tak naprawdę stało. Szczególnie interesująca w filmie Gaming Wall Street jest druga część filmu, która bardzo szczegółowo, ale jednocześnie najprościej jak się da, opowiada o całej sieci powiązań pomiędzy dużymi instytucjami przekazującymi sobie zlecenia składane przez inwestorów. I mówi też o tym, że wspomniana aplikacja Robinhood i jej podobne to w istocie są tak naprawdę słupy, w cudzysłowie, w tym całym konglomeracie dużych instytucji finansowych, gdzie stoją banki, pośrednicy, gigantyczna maszyna do zarabiania pieniędzy, jaką jest Citadel Securities. I dlatego właśnie również polecam też ten film Gaming Wall Street, żeby lepiej zrozumieć całą ideę i cały ten klimat towarzyszący tej całej niesamowitej spekulacyjnej jeździe, z jaką mieliśmy do czynienia 3 lata temu. Mamy więc tutaj dwa obrazy opowiadające tak naprawdę tą samą historię. Z jednej strony mamy film obyczajowy, Inwestorzy Amatorzy, który jest ułożony, grzeczny, poprawny politycznie i wszystko tam się zgadza. A z drugiej strony mamy Gaming Wall Street, czyli takie 2 godziny ostrej giełdowej jazdy, mieszanki ciętego języka, licznych wulgaryzmów wyjętych prosto z dyskusji na forum, a także drobiazgowości działalności systemu finansowego, który jest skupiony wokół giełdy amerykańskiej. I z jednej strony mamy bardzo taki neutralny obraz tej całej historii, a z drugiej strony mamy sensacyjną, krzykliwą narrację, dynamicznie zmontowaną historię, która w gruncie rzeczy, posiłkując się anomalią całego GameStopu, przedstawia nierówności społeczne, a także sentyment wkurzonych detalicznych inwestorów skazanych w większości na porażkę i takie zwyczajne skubanie ich przez system współczesnych kapitalistów rządzących giełdowym parkietem, którzy w każdej chwili mogą zmienić reguły gry, które będą dla nich lepsze i dla których ludzie z Wall Street Bets to w dłuższym terminie po prostu zwyczajnie mięso armatnie. I taka jest konkluzja dotycząca dzisiejszego naszego spotkania. A co było dalej? Cały rok 2021 był szalony. Grupa Wall Street Bets, zachęcona sukcesem wygenerowanym na akcjach firmy GameStop, wykonywała jeszcze kilka innych spektakularnych ataków i tak narodziły się właśnie meme stocks.
Meme stocks, czyli właśnie takie firmy pokroju GameStopa z problemami, które ta drobna społeczność wypychała w ten sam sposób, ale już nie na taką skalę. Już ci duzi się nauczyli, wyciągnęli wnioski i przestali w taki prosty sposób bagatelizować tą społeczność skupioną na forum Wall Street Bets. W późniejszych tygodniach mieliśmy do czynienia z podobnymi akcjami, na przykład na akcjach BlackBerry, AMC to są amerykańskie kina wówczas z dużymi problemami, a także jeszcze kilka innych podobnych firm. Cały rok 2021 był bardzo dobry, bardzo intensywny. Mnóstwo firm, korzystając z niesamowicie dobrej giełdowej koniunktury i nadwyżki kapitału, który szukał swoich instrumentów, wybrało ścieżkę ofert publicznych, a dla nas, traderów, IPO to jest bardzo dobry instrument do grania. Wspomniany Robinhood także wybrał tą ścieżkę. Pół roku po akcji związanej z GameStopem Robinhood debiutował na rynku publicznym. Widzicie teraz na ekranie pierwsze transakcje i pierwsze sekundy tego debiutu. I proszę zobaczyć, jaka tam była niesamowita intensywność handlu, jaka dzicz, jaka wściekłość, jaka niesamowita zmienność. To był właśnie rynek rządzący się prawami anomalii, ale inwestorzy nieco ukarali Robinhooda za ten kiepski PR, z którym ta spółka zmagała się przez pół roku po GameStopie. Tam było kilka afer związanych z inwestorami drobnymi, którzy nie mieli wystarczającej wiedzy i stracili bardzo dużo pieniędzy. I w związku z tym ten klimat wokół Robinhooda był nie najlepszy. W międzyczasie też okazało się, że Robinhood ma właśnie silne powiązania z dużymi instytucjami finansowymi, między innymi Citadel, któremu siłą rzeczy ochronił nieco cztery litery, wyłączając możliwość handlu akcjami GameStopu pod koniec stycznia. I trzeba sobie jasno powiedzieć, że normalny rynek tak nie wygląda. Dzisiaj mamy sytuację zupełnie inną. Jest koniec stycznia, początek lutego 2024 roku. Jak widzicie na wykresie, S&P 500 właśnie pokonał historyczne szczyty. Dzisiaj rynek jest zupełnie inny, jest wolny, jest duży marazm, jest takie podpychanie delikatne rynku cały czas do góry. Zawsze ta sytuacja ma miejsce, jeżeli giełda gdzieś funkcjonuje wokół swoich historycznych szczytów, więc mamy tutaj zupełnie inną skalę, jeżeli chodzi o intensywność handlu, a i tych okazji transakcyjnych jest mniej. Nie ma tutaj już takich zbiorowych akcji jak Wall Street Bets. Rynek się nauczył, rynek zaczął monitorować to, co dzieje się w internecie i wyłapywać tego typu zorganizowane akcje uczestników licznych internetowych forów. A jeżeli marzy Wam się, aby Waszym miejscem pracy stał się giełdowy parkiet w Nowym Jorku, to zapraszamy do udziału w procesie rekrutacyjnym do Iceberg Trading. W związku z szybkim rozwojem naszego tradingowego projektu poszukujemy kandydatów na stanowisko trader, którzy są pracowici i nastawieni na sukces. Mają pasję do finansów i rynków, są przedsiębiorczy, pokorni i chętni do nauki. Oferujemy możliwość tradingu z dowolnego miejsca. Chętnym do pracy na stanowisku tradera, którym brakuje doświadczenia w handlu na amerykańskich giełdach akcji, proponujemy wdrożeniowe szkolenie w tradingowy biznes, dzięki któremu zdobędą niezbędną wiedzę i umiejętności oraz poznają zyskowną i sprawdzoną strategię pozwalającą na osiąganie regularnych i stabilnych zysków. Zachęcam do kontaktu przez naszą stronę internetową i formularz kontaktowy. Za dzień dzisiejszy dziękuję, kłaniam się nisko i do usłyszenia w kolejnym wideo.